Oj, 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 poczekajcie, ktoś dzwoni. Kurwa mać. Hej, hej, cześć, NineCat z tej strony. To jest Sleeping Dogs. Jak widzicie, ubrałem dzisiaj na naszego bohatera kurteczkę, bo chłodny wieczór się zapowiada. Także cieplutko ubrany. E, wybieramy misję. Poczekajcie, mamy dostępne e, dwie misje. E, Zemsta Pani Chu, poznaj nowego bossa. Kto jest bliżej? Bliżej jest e, Zemsta... Ej, żeż kocie, nie baw mi się tutaj. Zemsta Pani Chu. Jest to bliżej, więc tam sobie pójdziemy. Weźmiemy sobie niezawodny motorek. Okej, dobra. I zasuwamy. Okej, os. A, mogłem tam z buta też przejść, ale po to się ma motor, żeby sobie na nim poużywać. Okej, dobra, jesteśmy, zobaczymy, co to, by, co to będzie. Oj, załamana kobiecina. Coś knuje, coś kombinuje, widzę, że... Ale czy tutaj gdzieś... Co?
Missus Chu,
No dobra, nieważne.
I was just stopping by to see if there was anything you needed.
Ale smutek na twarzy, coś tutaj się będzie działo.
I know it's no consolation, but I gotta look at one of the gunmen from the wedding.
Aha.
Now I will find him, and I'll make him tell me who's responsible.
Ja wiem, to jest ta kobiecina, nie wiem, czy ona była matką jego, Winstona, czy nie, ale w każdym razie yy, on w tej masarni też tutaj sobie urzędował.
唔使，你 揾到佢，你帶佢嚟呢度，你拎佢俾我啊！
To co, to była matka Winstona, czy to po prostu była... Możliwe, że to była matka Winstona, słuchajcie, bo tam gdzie ten co zdjęcie, gdyby to była zwykła pracownica, czy po prostu jakaś tam e, kucharka, to by chyba tak nie rozpaczała. Hmm, zadzwoń do Rickiego, by zdobyć numer Johnny'ego. No okej, dzwonimy, kontakty, Ricky.
Ricky, it's Wei.
Shit, Wei. How you holding up?
I got a lot of loose ends to clean up. I need an outsider for a couple things. You got Johnny Ratface's number?
Johnny Ratface? Man, stay away from that lunatic. You give him a job, you're gonna have to start playing your conscience when he's done.
Dawaj numer, człowieku.
You know what I mean?
I know all about him. He's my man.
I guess you know what you're doing.
Ale mam super bokserki. Nikt pewnie z was nawet nie zauważył, ale zmieniłem kurde gadki. A wy tego zapewne nie zauważyliście w ogóle. Tu piękne gwiazdki. Giorgio Armani, czuję, to jest. Co, czekajcie, <laughs> namierzamy sygnał. E, zagadałem się o moich majtasach. Co, muszę stąd chyba wyjść, czy nie? Zaraz zobaczymy. Ale tak czy siak, majtasy są, mam naprawdę zarąbiste. I, i tędy nie ma wyjścia. Czekajcie, już takie namierzanie było gdzieś, tu muszę pięćset metrów, to raczej z buta ciężko będzie. Zejdziemy sobie na dół. Skąd ja się nagle na górze wziąłem? Nie mam żadnego pojęcia. Eee, ups, dobra, weźmiemy sobie... O, jest, jest mój niezawodny środek lokomocji. Zasuwamy, na wprost chyba, tak? Dobra, odpalaj maszynerię. O Jezus Maria, ale dzwon. I tu z kobietą, patrzcie, ale dzwon. Ale tam wierzgała nóżkami normalnie. Dobra, czym prędzej. Nie zwlekając.
Um, o Jezus Maryja, aj, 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 dawca nerek. Ale już oddałem tyle nerek w tej grze, że kurczę, jedna w tą, jedna w tą, to już naprawdę nikogo nie zbawi. A teraz tutaj. Już jesteśmy blisko znalezienia mocnego sygnału. A teraz chyba bardziej w tą. To gdzieś będzie tutaj w tym parku, czuję, ja sobie wysiądę. Dobra, idziemy do tego parku. Bez nerwów jest. Ok, mamy łączenie. Eee, ukończono.
Hey, is this, uh, is this Johnny?
Yeah?
Uh, a friend sent me to you.
Czyli ten, North Point.
Works with a lot of movie stars, know what I mean?
So?
So I got a problem. He said you could help me.
Trzymaj, skanujemy.
I'm busy. Wait, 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 please. Look, I trade diamonds. Down in Central, partner took off with all our stock.
Ok, znajdź punkt wspólny. Mm.
And by the time the cops look into it, he'll be halfway to Shanghai.
Eee, poczekajcie, jak to się robiło, bo ja zapomniałem.
That's All I need is someone to recover this.
No, ruszaj tym pieprzonym tym.
A large fee.
Okay, okay. What's the guy's name?
His name is Large Bucktooth Cho.
Niepowodzenie, okej, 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 szybko, szybko.
He lives at one Aberdeen Road, but I think maybe a...
Niepowodzenie. Przedtem mi się to jakoś udało zrobić. Skanowanie, powodzenie. Mamy skurwysyna, mamy.
Got you, fucker.
Got you fucker, widzicie? To samo powiedział, co ja powiedziałem. O, tylko że ja to powiedziałem po ludzku. Udaj się do Meliny Johnny'ego. Okej. trzysta metrów. Mamy jebańca. Teraz nam nie umknie. Gdzie jest, gdzie jest mój ten? Jeb, zarysowany. No nie mogę. Wstawaj. Postaw bestię. Jedziemy. Dobra, z majtasów wyjął kask. Takie majtasy Giorgio Armaniego to widzicie, nawet cały kask pomieszczą. Nie ma to tamto. Jedziemy, jedziemy. Pięknie, dobra. Gdzie to ja mam dojechać? Poczekajcie, żebym się nie zgubił. Eee, właśnie już się w sumie zgubiłem, ale... Ale myślę, że jakoś jeszcze pójdzie. Mm. Tak, wiecie, patrzyłem po prostu na mapę. Myślę, że się wrócę. W takim razie, skoro mnie już obróciło, to się wrócę i będzie łatwiej. Taki mały dzwon mnie tutaj nie, nie wybije z rytmu. Okej. Dobra, i gdzieś tutaj jesteśmy coraz bliżej, chociaż nie, jeszcze trzysta metrów. Zasuwamy sobie. Piękny dzionek mamy. Ojej, że nie przegapił. Dobra, dobra, tutaj. Eee, bywałem już chyba tutaj, czy nie?
No, you love it, baby. I promise.
Cóż to za Irokez.
Are you insane?
Think of all the money we'll make. This is our future, you and me.
Ale idiotycznie wygląda. Faktycznie szaleniec.
Fuck you, asshole! I'm not taking off my clothes for you or anyone else.
O, jaka lalunia, uf, uf, uf. Ale lala, ulala. Patrzcie, tam na biuście jakieś tatuaże miała. Już mały ten biust miała, ale tatuaże miała jakieś przeróżne. Znajdź szczurka do niego. Gdzie my tu odjeżdżacie? Co za złamas. Znajdź Johnny'ego szczurka. Idę szukać skurwiela.
Odnajdziemy go. Czy to nie był Johnny Szczurek? Czy to był Johnny Szczurek? Tak, to był pewnie Johnny Szczurek, a, a mu tam lalka gdzieś odjechała.
Bitch, what do you think this is? Stupid fucking...
I co? Napierdalanka, co nie? Dobra, nikt mi nie powie, że to nie będzie napierdalanki. No, już widzę. I jedziemy. O! A, dobra. Nie, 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 nie. Nie będziemy się bawić w grupowy. Oj, brachu. Pięknie. Maszyneria poszła w ruch. No, obrotowy potrzebny jest. Chuck Norris był potrzebny tutaj. No i co? A, ja dostałem w plecy, zapomniałem o... Dobij, dobij, skór... O, pięknie. Ale mi idzie, teraz mi idzie. Zajebie go. Oj, jakiś kurde solidny... Czekajcie, czekajcie, mogę coś wziąć? Mam, teraz ich, teraz ich poskładam, patrzcie. Ha, frajerze. No i co? Teraz to mi... Oj, straciłem broń, szkoda. Mm. Bierz go za flaki. Aj, no i żebym teraz nie zginął. I dobić. Czym tu się dobija? Mydłem? Dobra. Gdzie jest jakiś, gdzie jest jakiś punkt? Wiecie, gdzie jest jakiś punkt, gdzie go mogę, kurczę, unieszkodliwić? Ach, aha, następny. Ostatni został? Mam go. Nie mam go. O, do kosza, do kosza na śmieci ze skurwysynem i jebut go. M P O przyjedzie po ciebie, kolego. E, dobra. Kto tu jeszcze żyje, kto tu nie żyje? Gdzie jest Johnny Szczurek? Znajdź Johnny'ego Szczurka. Spierdzielił pewnie tchórz jeden. E, wejdziemy tutaj do tego pomieszczonka? Nie wejdziemy. Gdzie jest ten maluszek? Gdzie jest ten skunks? Hmm, już cię mam, kolego. Już mi tutaj nie umkniesz. Hop, do niego. O, było wysoko. O, jeszcze są jacyś bandziorzy. Jeszcze mnie tu trochę walki czeka. Haha. I co, koleś? Pięknie. Opanowałem pada normalnie do perfekcji już. Dobij go, ej! Oj, dostałem. Bierz nóż, bierz nóż po kolesiu. Nożownik został. No to będzie problem, widzicie, z tym nożownikiem? Mam dziada. No dobij go. Nie tak, ale ja jestem głupi. Mam nóż teraz. Pociachamy go w plery, patrzcie. Pięknie. Piękna robota. Poszlachtowałem go normalnie. Przytrzymaj. Nie, proszę podnieść ten nóż, to jest no wspaniałe narzędzie zbrodni. No. Ulala, ale ich posiekałem, aż normalnie. Eee, aż normalnie taką wiarę we własne możliwości zyskałem. Gdzie jest ten mały skurwysynek, którego tak tutaj szukam?
Hey, you!
Jeszcze jacyś, no z pistoletem teraz to poczekajcie, to już nie będzie łatwe, to nie będzie... Nie, nie toń, brachu, nie toń. To nie jest dobra pora na kąpiel. Gdzie oni są? A wpadamy tam na ostrej kurwicy, wiecie, tak to trzeba zrobić. Hurra! Tak, haha. Mamy jebańców. Nie, zabili mnie, poskładali mnie, ja pierniczę. Teraz dobra, przekonamy się, gdzie był punkt kontrolny. Niedaleko. Ale piękną akcję zrobiłem z tym wpadaniem w nich. Patrzcie, jeszcze raz to samo i jep. Dobra, Johnny Wayne w akcji teraz. Wyłaź. Fuck. O fuck, ale mnie wydymał. Hehehe. Nie żyjesz, kolego. Wywalcz sobie drogę do Johnny'ego, nie robiąc mu krzywdy. A gdzie wydymaniec jest? To nie jest Johnny, mam nadzieję. Nie żyjesz, kolego. Nie żyjesz, brachu. Pistolet maszynowy, to będzie to. To będzie to. Gdzie jest Johnny? Johnny, wydymańcu, idę po ciebie. Ulala. Czekajcie, ładuję. Dobra. Schowaj się! Wiecie, ja muszę trochę na spokojniej to rozegrać, bo e, nie ma co na żywioł za bardzo. Zwłaszcza, że z energią tak średnio. O, trochę mi się ładuje, widzicie, to warto odczekiwać. Okej, odczekamy trochę. Niech się podładuje, bestia. No, giń. Dobra, jeszcze tutaj gdzieś był taki e, mały skunksik. Ładowanko. Trochę daleko mam do nich, ale spoko, nic to. Ten jeszcze został. Bardzo... Jeszcze jakiś ucieka? Dobra, gonimy go. Bardzo żałuję, że ja tutaj... E, że ja tutaj gonię skurwysyna, że ja tutaj nie wiem, jak się... Jeszcze są. Nie teraz, ja pierniczę. No strzelaj do wydymańca. Strzelaj, strzelaj. Dobra, mamy go. Dobra, muszę wziąć inicjatywę w swoje ręce. Nie, prze... No, widzieliście, piękny błąd. Piękny błąd. A, zawaliłem, zawaliłem. Ja muszę powtarzać teraz kawał drogi niestety. Kawał trudnej strzelaniny. Ładuj, ładuj. Za bardzo się napaliłem, za bardzo na żywioł poszedłem. Eee... I przepuściłem przede wszystkim kolesia, zostawiłem z tyłu. Podładuj sobie energię. No czemu mi się nie ładuje bardziej? Co jest do chuja? O jeb, nie mam amunicji. Mam problem.
Chowaj się, chowaj, chowaj się, chowaj. Muszę, muszę zdobyć na kimś amunicję. Dobra, śmierć jest pewna. Tak, poskładali mnie znowu. Wiecie, miałem przedtem karabin, teraz mam tylko pistolet i to pewnie z paroma jeszcze nabojami. Okej, mam go. Dobra, jeden mniej, ale amunicji ciągle mało. A... Dobra. Jak najwięcej ich zabić, to jest podstawa. A... Miałem swoją szansę na początku. O, czajnik, dobrze, dostał, nie żyje. Bułę petynkę. Nie, pistolet to nie jest dobra sprawa tak daleko. Chowaj się, chowaj. Tego chcę zabić na razie. Jednego mniej. Cztery naboje. Koniec. Stało się. Ja pierniczę, mam broń, mam broń, mam broń. Teraz przeżyć. Uff. Ale dostaję, ale obrywam. Ten tutaj, ten tutaj z lewej. Podstawa zabić tego kolesia. Jest. Dobra, będzie trochę łatwiej chwilę. Wystaw, wystaw łeb. Okej, mam go. Przydałoby się trochę amunicji więcej. Coś tam mam. Na spokojnie, tutaj, tutaj się dałem wydymać, także teraz się nie dam. Aj, pięknie. Teraz na górze snajpera. Wow, jak fajnie się mur odstrzelił, nie spodziewałem się tego po tej grze. Ten jest mój. Ktoś do mnie strzela z tyłu, czy mi się wydaje? On tam żyje na górze. To, dobra, gonimy skurwiela. Nie tak, nie tak, nie napalać się. Ten jest niezniszczalny na górze normalnie. No mam nadzieję, że teraz już poszedł. Kto? Kto znowu napierdziela? Ten na górze? On tam jest nie do zabicia. Ja już to wiem. Ale chyba się zbliżam do kolesia. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jakie fajne motorki, patrzcie. Wow! Jest mój. A nie, nie jest mój, gonię. Jedziemy. Nie tędy, kurwa. Ale wydymałem się. Ja pierniczę, jak się dałem wydymać. No gdzie ten matkojebca mi uciekł?
Gdzie on jest? Daleko. Oj, trzeba mieć sporo palców u rąk, żeby teraz to e, rozegrać jakoś ze strzelaniem włącznie. Celuj do dziada. Aha, czas się zwalnia, to fajnie. Dobra, jednego mniej. Nie, całkiem to łatwo zrobione jest, zajebiście. Dobra, nie wydzwoń mi tutaj. Pięknie, mam go, został sam. Jest mój. Chociaż nie wiem. Teraz, teraz, teraz bliżej. Porwanie samochodu. Nie, kurwa, nie. Miałem skurwysyna. A gdy znajdziesz się blisko celu, dobra. Mam go, muszę go mieć. Na spokojnie. Patrzcie na tą akcję. Tak to się robi, kurczę. Teraz go tutaj.
Who are you? What do you want? A friend of mine wants to serve you some What?
Jest mój. Zabierz kolesia do restauracji pani Chu i tam będzie zemsta.
You crazy? Look, man, I got powerful friends. Oh, yeah? <laughs> Who would that be? They gonna kill you. Tell me their name so we can go see them right now.
Co jest? Którędy droga jest? Za przeproszeniem.
Look, what are the odds they're gonna even admit they even know you?
Eee... Coś nawigacja zaszwankowała.
No, I'm not gonna tell you nothing.
No kurwa mać, no ludzie.
You don't have to. Someone else will ask the questions. Well, fuck him too!
Dobra, jedziemy tędy, nie będę tak się dał dymać. No i chyba nie bardzo tędy pojedziemy. Ej, no wyznacz inną trasę. No nie mówcie, że nie ma inaczej jak tutaj przejechać, tylko tędy mam dymać gdzieś. O jest, dobra, wyznaczył inną drogę, okej. O to chodziło. Ciekawy samochód swoją drogą. Eee. Zobaczymy, co tam ta pani starsza miła e, mu zrobi. Czuję, że mu po prostu szczerze mówiąc tym tasakiem jajca obetnie, jak mam być szczery. No bo co? Nie wiem, co by się tam na, na miejscu jej zrobili. Jeżeli to jest matka faktycznie tego Winstona, no to obcięcie jajec byłoby jak najbardziej wskazane, co nie? Mm, dobra. Jedziemy. Nie będziemy debatować, bo pozostawimy tą decyzję jej zapewne. Śpij, śpij, pies. A jeszcze kawałeczek drogi. Całkiem to spora misja, ale nie, to nie jest taka spora misja, to po prostu ja już parę razy tutaj e, powtarzam ten, to strzelanie mi troszeczkę tam nie szło, więc trochę to trwało. Ok, jesteśmy na miejscu. Odstawiamy gagatka i zobaczymy, co się wydarzy.
Johnny the Rat Face. Meet Mister Chu.
A, ale zmasakrowany. Aha, mówiłem? Tasak pójdzie w ruch.
Osama!
Ja pierniczę, ma przesrane koleś.
I don't know what this guy told you!
話俾我聽，Winston 死嗰日你就喺嗰度。
Oj, lol. Tak.
家你話俾我聽，邊個叫你做啊？
Zajeb go.
I don't know what you're talking about, you crazy old bitch!
Jezu, ale tasak piękne.
Please!
喂，你而家應該走。
Nie, pokażcie, poczekam, spokojnie.
Wait, wait! Don't leave me here! She's fucking crazy! Okay, okay. I'll tell you anything you want to know!
Ale będzie siekanko. Myślę, że jutro w chińskiej restauracji e, kurczak po wietnamsku będzie... Kurczak po wietnamsku będzie smakował bardzo specyficznie. E, poszło. Mm, no okej. Jakieś nagrody, jakieś tutaj pierdoły. Wracamy do gry. E, I okej. Wiecie, to jest dwadzieścia minut. E, ale nie zaczniemy nowej misji z tego względu, że ja to nagrywam jeszcze w drugi dzień świąt, czyli w poniedziałek, lany poniedziałek, w Prima Aprilis i e, zajebiście wyglądam w tej, w tej skąpanej w krwi. Naprawdę zajebiście. E, także ja to nagrywam święta, w związku z tym ciężko było mi wygospodarować tutaj e, ten, ten czas, bo jacyś goście do mnie się zwalają, więc, więc skończę na jednej misji, grunt, że wykonanej. Hej, cześć, trzymajcie się i niebawem do następnych filmów. Hej, hej!